Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli się jeszcze nie znamy, jestem Alicja i miło mi, że tutaj wpadłeś. Jeśli znudziła Ci się tradycyjna owsianka i szukasz nowych smaków, to dobrze trafiłeś. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić owsianki inspirowane popularnymi słodyczami. Zrobimy owsianki Kinder Joy, a la Jeżyki i Lion. No to co? Zaczynajmy!
Na samym początku zaczynam od ugotowania płatków owsianych. Najpierw gotuję je na wodzie, dopiero później dodaję mleko. Gdy owsianka zgęstnieje, dodaję do niej syrop klonowy i dokładnie mieszam. Baza na owsianki będzie właśnie taka. Owsianka Kinder Joy. Ugotowaną owsiankę dzielę na dwie części. Do jednej dodaję kilka kropli aromatu waniliowego. Jeśli macie ziarenka z laski wanilii, to smak będzie jeszcze lepszy. Do drugiej dodaję kakao i wszystko mieszam. Do słoiczka nakładam najpierw warstwę czekoladową, a na to waniliową. Czekoladę łamię na mniejsze części i rozpuszczam w kąpieli wodnej. Do roztopionej czekolady dodaję masło orzechowe i rozkruszony wafel ryżowy. Wszystko mieszam i z tak przygotowanej masy formuję kuleczki. Warto tutaj zwilżyć ręce wodą, wtedy łatwiej będzie się je formowało. Gotowe kuleczki kładę na wierzchu owsianki. Owsianka a la jeżyki. Do owsianki dodaję łyżkę masła orzechowego i mieszam.
Przekładam ją do miseczki. Na wierzchu rozsypuję ulubione bakalie, orzechy warto wcześniej posiekać i całość polewam roztopioną czekoladą. Owsianka Lion. Daktyle zalewam wrzątkiem i odstawiam na jakieś piętnaście minut, aby zmiękły. Następnie odsączone daktyle blenduję z masłem orzechowym. Jeśli masa będzie ciężko się blendować, można do niej dodać trochę wody, w której moczyły się daktyle. Owsiankę przekładam do miseczki. Na wierzchu rozsmarowuję daktylowy karmel. Posypuję pokruszonymi waflami ryżowymi i polewam roztopioną czekoladą. Do przepisów zamiast płatków owsianych możecie użyć kaszy lub płatków jaglanych. A pod filmikiem możecie pisać, jaki film chcielibyście zobaczyć następnym razem. A jeśli spodobał Ci się ten filmik, będzie mi miło, jeśli zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz kanał.